Czy social media są zagrożeniem dla dzieci poniżej 13 roku życia? Eksperci w tym temacie mówią m.in. tak. Według tych ekspertów ponad 80% uczniów z klas 1-3 szkół podstawowych ogląda YouTube'a, a połowa korzysta z mediów społecznościowych. Wiąże się to według ekspertów oczywiście z niebezpieczeństwem związanym z nieodpowiednimi treściami, lękami, depresją, hejtem oraz możliwymi przestępstwami, które mogą mieć miejsce za pomocą np. komunikatorów internetowych. Jednym z postulatów ekspertów są rekomendacje dla dzieci oparte na trzech zasadach. Do 15 roku życia bez serwisów społecznościowych, bez ekranu do trzeciego roku życia oraz bez smartfona do 12 roku życia. Co sądzisz o tego typu zasadach? Czy warto je wcielać w życie, czy może lepiej zostawić to w takim wydaniu, jak obowiązuje dotychczas? Podziel się swoją opinią w komentarzu, no i oczywiście obserwuj po więcej. Pozdrawiam, cześć!